Siema.
Siemanko, z tej strony Kisiel trzy dwa jeden, och, jest ochroniarz, jest Kisiel, jest operator.
Elo, jestem kamerzysta. A kamerzysta?
Siema.
I jeszcze kamerzysta.
No.
No, więc dzisiaj ogólnie nagrywamy w moim domu, tam jest mój dom, tam jest mój taras.
O, tak dokładnie w wielkim domu, w wielkim ogrodzie yy, kamer, tego Kiśla.
Kiśla. O! Kamerzysta upadł.
Dobra, teraz kto pierwszy szuka?
Dobra.
Więc chodźcie, dajcie, czekaj.
O, dobra, gramy sobie w trzy po trzy, kto pierwszy szuka.
Trzy po trzy, trzy po trzy.
trzy, trzy po trzy.
E,
I, no to Igor już jest bezpieczny. trzy po trzy, trzy po trzy.
Trzy po trzy, trzy po trzy. Czyli my jesteśmy... Czyli ty.
Czyli, czyli, no czyli jak zawsze prowadzący szuka. Dobra, więc liczę do, no,
Ej, dobrze worek wygląda?
Tylko jak nie ma w domu, nie ma w domu.
liczę, li, liczę, nie ma, tak, liczę do trzydziestu przy tamtym drzewie.
Do trzydziestu.
Dobra, to idźcie się panowie szuk- chować, ja zaraz wrócę. dziesięć, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, szukam! Dobra, słuchajcie. Musimy ich teraz znaleźć i nie ma przemieszczania się. Jak jesteście w jednej kryjówce, to się nie przemieszczacie. Okej. Mam nadzieję, że usłyszeli. Dobra. Chyba kogoś tam słyszałem. Tylko że nie ma przemieszczania się, więc ten gościu musi mieć przesrane. A nie to ptak, ty debilu. Ech. Życie jest bez sensu. Ogólnie mój y, ogród jest strasznie wielki. Więc mieli dużo opcji do schowania się. Chociaż kamerzystę będę chci- chciał znaleźć pierwszego. I ja to tutaj mamy, ale pierwszego zauważyłem operatora.
A właśnie, jest zaklepywanie!
A gdzie jest zaklepywanka?
Ej! Nie ma zaklepywanki! Ej, nie ma zaklepywanki! Nie ma. Dobra, to jest zaklepy. O, to niech będzie. Raz macie kamerzysta, raz macie operator.
No nie no, ale tak nie ma!
Jest!
Najpierw mówię, że nie ma.
Ale jest, dobra, jest, bo jest lepiej.
Dobra. Ej, dobra, więc e, jednak nie ma zaklepywanki, bo miałem tutaj protesty. I jeszcze tylko ochroniarz do znalezienia, ale oczywiście pierwszego, jak mówiłem wcześniej, znalazłem operatora.
Ochroniarz. Ochroniarza dalej nie ma. Jak nie było, tak nie ma. Więc to może być... Panowie, szukacie ze mną? No więc mamy tutaj wojsko swoje. Swoją armię, która już biegnie. I szukamy ochroniarza. No. Ochroniarzu! Hashtag ochroniarz oszukał system. Panowie, co tam było? Zna- Znaleźliście go? Dobra, więc tam pewnie przy ognisku, bo tam byliście. Będzie trochę wstyd, bo operator i kamerzysta już go widzieli, a go dalej nie widzę. Ale mamy cię! No, znaleziony. I będzie szukał operator.
No tak więc yy, szukam, możecie mnie zobaczyć, tak więc ja idę. No i nie wiem, gdzie oni mogą być. Popatrzmy, jeśli idziemy tutaj, czy tutaj. Słyszę jakieś dźwięki, to jest możliwe, że są tutaj. Widzę coś tam, widzę kogoś. I to jest chyba, to jest chyba coś tam za autem, ale kto to nie, bo tutaj widać go. Tutaj. Tak więc biegniemy zobaczyć. Biegniemy. I tutaj będzie. Jest to kamerzysta Kiśla. Jako pierwszy kamerzysta.
Już nikogo tu nie ma.
I jeszcze jest, proszę Państwa, ochroniarz.
Nie.
Ochroniarz.
No siema. Nie nagrywaj to.
Kamerzysta, chodź znaleźć Kiśla.
To ja dzisiaj.
Ja nigdy.
Kisiel! Ej, pomóżcie szukać.
Dobra, jedzie. Ale ja też jest.
Nadal szukamy naszego Kiśla, więc
No to jest jego chata, to on wie, wie, wie.
wpadajcie na tego Instagrama, tu będziecie mieć pokazanego.
sto sześćdziesiąt dziewięć jestem.
Yy, właśnie tutaj jest jego, tam będziecie mieli, znowu pokażę, tutaj będzie napisany. No i wbijajcie też, dajcie taki czerwony przycisk subskrybuj.
Na L K.
Na czerwony przycisk, żeby był szary i daj
No i szukamy dalej.
Na Subosę.
dzwoneczek. Dzięki.
Na Instagram Subosę i kanał. No o Instagram.
Wbijajcie na kanał Ochroniarz Kiśla i,
E, kropka ba, o.
Czyli to jest y, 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 kropka.
i na Instagram kropka banan. Tak jest.
Dobra, więc kamerzysta chce podtrzymać kamerę?
O, ja chcę, to też.
Nie.
Ochroniarz niech podtrzyma.
Kamerzysta naj... Dobrze trzyma kanał.
Czemu nam mnie nagrywasz?
Bo mogę.
No dobra, nagrywaj mnie sam.
Dobra, to już robimy cięcie i jak dojdziemy tam gdzieś blisko Kiśla, to pokażę. Dobra, wracamy ponownie. Operator i kamerzysta, szukamy Kiśla. Więc może być trudno, bo to w sumie jego chata i on wie, gdzie się schować. Gdzie nie.
W mojej chacie też było być.
Czekajcie, ja to swój. No, zamknięte to by tu nie weszedł.
A może na kluczem wchodzimy tędy?
Chyba że tutaj. Tutaj patrzcie.
Tędy można przejść. Tutaj można otworzyć i przejść.
Tutaj kosiarka. Tutaj nic nie ma, no po prostu nic. Chyba że się w drewnach schował. Nie jest aż tak trudno.
Ej, no ale ci...
Daj, ja ci pomogę. Jesteś zbyt słaby, żeby to otworzyć. Linka jest zdechna.
Który nie wyciągniesz, kurde.
Jest bramka z tyłu. Jest bramka.
No, dobra, dobra, jesteśmy ponownie i teraz staramy się go szukać, ja tu przejdę, zobaczę.
Jest Kisiel! Jest i on!
O, siedzi!
Czyli pierwszy był kamerzysta, więc teraz kamerzysta.
Ale to
Teraz ja szukam ochroniarz, patrzcie tu. Jestem. Patrzę tak, bo mnie ten pozwą, że oszukiwałem. Tak sobie będę stał. Nic nie robił. Nudno tak. Że pokażę tutaj doniczka, jakie tutaj ba... te robale są. No tak. Szukam! Dobra, no to zaczynamy coś tam szukać. O, tam chyba kogoś widzę. O, kisielek! Obok garażu stoi sobie. Witam cię bardzo serdecznie. Chodź się, podejdziemy. Ej, ty, ja nie ogarniam, Kamil, to jest koniec tego?
Tak, to jest koniec, a to jest cięcie.
A to zmontujemy to.
No, zmontujemy to. Bo ogólnie ochroniarz w tym momencie pomylił sterowanie.
Dobra. I będzie dupka. Ej, ty!
Pomylił.
Kamerzysta! Kamerzysta, jesteś, jesteś!
Tyn, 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 tyn. Ale to nie oznacza, że będę... Ej, ochroniarz.
Co?
To nie oznacza, że będę... Kamera na mnie! Musi być po...
Co?
To nie oznacza, że będę ja szukał, tylko będzie licz... Y, ochroniarz, boże, ochroniarz, kamerzysta.
No ciekawe.
Y, szukał. O,
Ty się nie zdejmuj okularów.
dobra, idź szukaj.
Dobra, idę szukać operatora, robię cię. Może w lodówce jest? Nie ma. To dobra.
Bo tutaj może być. Słyszałem coś tu. No nie widzę go, no. Ciekawe, zobaczymy. Gdzie ty jesteś, operator? No co ciekawe, ciekawe. Cześć.
O, siema. No, to kto był pierwszy?
No to... E, to... Nie zdejmuj worka!
Otwieraj!
Już wiecie, że kamerzysta jest brunetem. Dobra, no to...
Kamerzysta, teraz polecę się do ciebie, ty będziesz liczył. Skąd? Tu? Chyba tu. Okej. To kamerzysta liczy, spadam. Ej, odwróć się w drugą stronę. Chodź, odwróć się!
Tak widzicie? Teraz ja szukam. Kamerzysta. Zamknijcie mordy! No dobra, dodatkowe sekundy! Kurde. Kogo wolicie, mnie czy Kiśla? Dobra, idę szukać ich, kurde. Gdzieś mamy pierwszego Kiśla. Czyli Kiśla już, Kisiel jest na moim oku, kurde. O Jezu. Trzeba zrobić cięcie, bo już mało zostało.
Ja...
Ochroniarz jest już! A i tak zaraz się skończy.
Powiedziałeś, że szukasz? Nie.
A nikt nie krzyczał. Nikt!
Się krzyczał.
Co? O to tak.
No i teraz wyjdź. Stąd.
Wtedy on do śmietnika ten debil weszedł.
No jaki debil, nie wyzywaj mnie.
Ej no!
Nie masz prawa.
No i kto, kto normalny wchodzi do śmietnika?
Kryjówka jest.
Kisiel zaraz tu będzie, kurde. A on tu jest.
Chodź się wyjdź.
O ja.
Uratuj mnie teraz ktoś.
Ja cię uratuję.
Co? Zrób cięcie.
Dobra. Os! Operator! Operator jesteś!
Nie, ja nie mogę.
Dobra. Nagrywamy tam kamerzysta. A! Ale bek.
Kto był pierwszy?
Wina.
Um, dzień...
Siema. Nie mam kaca.
Dzień dobry.
Downy.
Znaczy, do widzenia. To był bardzo fajny odcinek.
To był bardzo
Um, tutaj ogólnie macie medale. Ile ja mam medali, ile kamerzysta, ile ochroniarz,
ekstremalny film.
Ja wygrałem.
ile operator.
Kto wygrał?
Co?
Kto wygrał?
Nie wiem. Um, jeszcze nie wiadomo, podczas montowania tutaj będą medale ogólnie.
Chłopie, uważaj, bo ty jest...
Au! Wypchnął mnie, kurde.
Dobra, więc to jest koniec tego e, materiału i do widzenia. Dzień dobry. Znaczy do widzenia.
Pa.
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 Wszyscy pomachają. A, wszyscy.